65-letni Wiesław Sadowski poczuł się obrażony, kiedy sąsiadka przerwała jego interwencję w sprawie ciszy nocnej. Dlatego dziś chce sprawdzić, czy kobieta ustawia swój samochód zgodnie z wytyczonym miejscem parkingowym.
No wariat!
Ty sama jesteś wariatka. Jak parkujesz, dwa miejsca zajmujesz. A jak dajmy na to chciały, to karetka przyjechać.
O czym ty mówisz? Karetka parkuje gdzie chce, a jak ja takim autem wyjadę?
<laughs> Niech wszyscy widzą, jak pięknie parkujesz.
Zapłacisz mi za czyszczenie.
Po moim trupie.
Uważaj, żebyś się nie doigrał.
Co robisz? Co żeś zrobiła?
A to co i ty.
O, przepraszam, zaraz zobaczysz, kto ma rację. Przepraszam, czy ja mogę panią prosić? Pani jest tą nową dzielnicową, którą tutaj przysłali do nas, tak?
Tak, aspirantka Justyna Wilk.
No i wreszcie świeża krew zaprowadzi tu porządek. O, a sąsiadka parkuje na dwóch miejscach.
Widzę, że pan sam wymierza sprawiedliwość.
No, jak organy są takie opieszałe, to co?
Organy działają w swoim tempie, ale skutecznie. Proszę tak więcej nie robić.
Tak, a ona mnie jeszcze pochlapała farbą.
A on mi auto i kto mi za to zapłaci?
Farba jest świeża, powinna szybko zejść. A skoro państwo oboje sobie zaszkodzili tą farbą, to lepiej, żeby każdy zajął się swoim problemem.
Tak jest.
W każdym razie dziękuję za obywatelską postawę.
A czy, przepraszam, czy pani dzielnicowa mogłaby mi dać swój numer telefonu? Tak, tak, na wszelki wypadek, jakby się coś działo po prostu.
No dobrze.
To ja zapiszę. Od kilku miesięcy mówili, że przyślą kogoś nowego do pilnowania porządku. I wreszcie jest. Ten ostatni dzielnicowy to był totalny gamoń i leser. Teraz będzie rządziła płeć piękna. Kobiety bywają bezwzględne i tego nam trzeba.